Cześć, sprawdźmy, czy ten miesiąc będzie dla Ciebie szczęśliwy. Prognoza dla znaków zodiaku. Barany. Karta dziesiątka monet, karta wysypu dobrobytu, podsumowań, ale również i działań długofalowych, wielopokoleniowych, ale także tutaj otrzymasz wsparcie. Czy ten miesiąc będzie szczęśliwy? Może być, jak najbardziej. Dla byka jest to karta Królowej Mieczy, która mówi o tym, że tutaj trzeba się skupić na komunikacji, wartościowej rozmowie, natomiast ktoś patrzy Ci na ręce, wykaż się, a wtedy wyniki będą dla Ciebie w tym miesiącu spektakularne. Karta Bliźniąt, jest tutaj karta Trójki Buław, poszerzanie horyzontów, ale również i Twoja atrakcyjność wzrasta. Pamiętaj o tym, że możesz połączyć rzeczy, które innym się nie udało, a w ten miesiąc będzie dla Ciebie zyskiem zakończony. Dla raków karta śmierci, karta, która zwiastuje przemianę, a czyli coś się zakończy, żeby coś nowego się pojawiło. Na co czekasz? Idź po to. Dla lwa mamy tutaj króla monet. Pamiętaj, że możesz błyszczeć, ale zwracaj uwagę na jakość. Jesteś osobą samotną, to tutaj kogoś w środowisku zawodowo-finansowym możesz poznać. Będzie to mocno jakościowy dla Ciebie miesiąc. Panna, królowa kielichów. Jest to czas dbania o siebie, ale również realizowaniu się w pasji. Zatem jeżeli miałeś jakiś plan zrobić coś dla siebie, ale również chcesz poprawy emocjonalnej, to to się dla Ciebie wydarzy. Waga, waga, karta sprawiedliwości, podsumowania, rozliczenia i inwestycja w siebie. Jeżeli czekasz na jakąś umowę bądź coś ma się rozwiązać, to to się też wydarzy. Skorpion. Skorpion ma dwójkę kielichów. Wszelkiego rodzaju spotkania twarzą w twarz będą dawały Ci możliwości, ale to też są wszelkiego rodzaju możliwe wygrane, zatem to wszystko przed Tobą. Co dla strzelca? Dla strzelca jest ósemka monet. Pracą własnych rąk możesz zrobić, uzyskać wiele, możesz coś znaleźć, wyłapać, co pozwoli Ci zyskiwać. Ktoś tutaj analizuje i patrzy w Twoją stronę. Ósemka monet też jest kartą specjalizacji, zatem jeżeli pragniesz się rozwijać, to będzie to idealny czas dla Ciebie. Koziorożec, karta siódemki buław, pomyśl o sobie. To jest czas takiej zdrowy egoizm do realizacji, ale też siódemka buław jest kartą, która mówi o tym, że pokonasz wszelkie przeciwności. Zatem czy to będzie miesiąc szczęśliwy? Owszem, może być taki. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię wodnika, dziesiątka buław, karta, która mówi o tym, aby ten miesiąc mógł być dla Ciebie szczęśliwy, nie pozwól na to, żeby innych obowiązki spływały na Ciebie. Dziesiątka buław też jest kartą, która mówi o tym, deleguj działaniami, a wtedy wszystko się będzie układało tak, jak tego potrzebujesz. No i co? Ryby mamy. Ryba dwójka mieczy. Oj, rybki, musicie podjąć jakąś ważną decyzję, nie odwlekajcie tego. Gdy będziecie odwlekać, będziecie mieli wrażenie, że stanęliście w miejscu, a nie musicie. Dwójka mieczy jest kartą, która mówi o tym, masz narzędzia w ręce, wykorzystaj to, co posiadasz, a nie podejmuj decyzji przez pryzmat tego, co Być może ktoś stara Ci się pokazać, zatem ryby do dzieła, macie narzędzia w rękach, a wtedy uzyskacie to, na czym Wam najmocniej zależy. Pamiętajcie jednak o tym, nie zwlekaj, a działaj, a wtedy się materializuje. Dajcie bardzo proszę znać w komentarzach, spod jakiego znaku zodiaku jesteście, kto z Wami rezonuje. Życzę Wam magicznych chwil.